Polinko, mruczysz? Cześć, moi ludzie. Cześć, moi ludzie. Czekam na was, ale róbcie te swoje wakacje. Jak trzeba, to trzeba, tak? Tu Palmerkę Parkerka zaczepiam, wiesz. Więc tak, ludzie. Dzisiaj jest trochę chłodniej. Troszkę. Pancia nam wymyła podłogi. Jeszcze nam upierze kocyki, tak? I da kolację. Boże, jaki lesferyzm. Lenistwo. Lenistwo totalne. Totalne lenistwo. Kto tam je zaczepia? Kto tam je zaczepia? Słodziaki. Misie słodziaki, tak? Jesteście. Tak. Jesteśmy misie słodziaki. Dwa. Czekaj, bo to jest film Polinki. Wiesz? No. To jest rodzino moja. Patrzam na was. I papa. Pa. Tak? Pa, pa. Pa, pa.